Na tym nagraniu w skrócie powiem, jak odkwaszam glebę i w jaki sposób sprawdziłem jej odczyn. A więc tak, odczyn gleby można sprawdzić po roślinach występujących w danym terenie. Chociażby najprostsze to mech. Jeśli występuje mech, pojawia się, to sugeruje, że odczyn gleby jest kwaśny. Druga sprawa, można oddać próbki do stacji chemiczno-rolniczej. Tam sprawdzą pH i tu na polach tak właśnie zrobiłem. Wiedziałem, że jest odczyn kwaśny, ale nie wiedziałem, jak bardzo i ile tego wapna stosować. Na próbkach wyszło mi po zbadaniu 4,4 pH. Odczyn kwaśny do 4,8. Słabo, bardziej pod borówki niż sad i winorośl. Dlatego biorę się za odkwaszanie. Odkwaszam glebę w następujący sposób. Jeśli chcę zmienić odczyn, na przykład w ogródku, gdzie będę wysiewał warzywka, albo przy drzewku jakimś owocowym, pojedynczym, wtedy wykorzystuję do odkwaszania popiół z ogniska. Mam go sporo i na małe powierzchnie wystarcza. Po drugie, stosuję również skorupki po jajkach. Zbieram je, a następnie rozsypuję w odpowiednim miejscu. Wiadomo, skorupki nie rozkładają się szybko, dlatego natychmiastowego efektu nie można się spodziewać, ale stosując je systematycznie w ogródku, rok w rok rozsypując je, wtedy z pewnością ten odczyn gleby poprawiamy. Ja tak robię w ogródku warzywnym. Poza skorupkami rzucam również obierki z orzechów ziemnych. Tutaj niestety mam powierzchnię bardzo dużą, dlatego ani popiołu, ani skorupek tyle nie uzbieram. Musiałem zakupić wapno. Wapno zakupiłem w granulkach. Zaraz wjadę traktorem, pokażę. To jest mój traktor. To jest wapno.
Wapno, którego używam, jest produktem ekologicznym i nie ma bezpośredniego zagrożenia podczas wysiewu. I takie wapno rozsypę tutaj. Kupiłem w granulkach dlatego, bo rozsypuję ręcznie i chodziło mi o to, żeby się nie kurzyło. Pod winorośl mam tu jakieś 1200 metrów kwadratowych. Zużyję 250 kg wapna 45%. Przykładowo na hektar gleby o kwasowości 4,8 pH zalecane jest rozsypać tonę czystego 100% wapna. A więc jeśli kupuję 50% wapno, wtedy muszę rozsypać 2 tony. Winorośl ma szczególne wymagania co do odczynu gleby. Odmiany pochodzące od winorośli właściwej wymagają obojętnego odczynu pH 6,5 do 7,2. Odmiany pochodzące od gatunków amerykańskich dobrze rosną również na glebach lekko kwaśnych pH od 5 do 6. W sadzie optymalny odczyn gleby powinien wynosić od 5,6 do 6,8 pH, czyli lekko kwaśny. Ogólnie wapno jest wymywane przez opady i powinno się je co jakiś czas uzupełniać, wedle potrzeb. Warto wiedzieć, że na przykład ściółka ze słomy, obornika, murawy ogranicza zakwaszenie, chociażby dlatego, że chroni przed wymywaniem wapna przez opady. pH jest to ilościowa skala zasadowości oraz kwasowości roztworu wodnego. Wartości w skali pH wahają się od 0 do 14. pH 0 oznacza bardzo silny, żrący kwas, z kolei pH 14 oznacza najsilniejszy odczyn zasadowy roztworu. pH 7 jest odczynem obojętnym, a więc poniżej siódemki wchodzimy w odczyn kwaśny, a idąc w górę w odczyn zasadowy. Sad ma powierzchnię około 2000 m2, inaczej 20 arów. I tutaj wysypę 400 kg wapna.